Halo, halo, siemanko wszystkim, dołączam właśnie do bitewki i witam w ogóle w drugim odcinku C S G O Skins i słuchajcie, na start muszę wam powiedzieć, że jestem około półtorej tysiąca na minus, jeśli chodzi o poprzedni odcinek, bo mieliśmy sobie robić takie podsumowania, więc pomyślałem, że dobra, dzisiaj słuchajcie, z ludźmi, póki co pierwsza bitwa, bitwa za sto siedemdziesiąt osiem złotych i zobaczymy, jak to odda. Chciałbym może tutaj dobić do dziesięciu tysięcy, żeby też jakąś fajną kostkę stąd wyciągnąć, no ale zobaczymy. Słuchajcie, także dajcie w ogóle znać, jak wam się podobają takie odcinki. W dalszym ciągu czekam na jakieś takie, e, nie, nie rytuały, tylko takie mm, taktyki od was właśnie. No i też warto wspomnieć, że jeśli chciałbyś albo chciałabyś się pobawić, e, no to tak masz bonusy, nie? Z kodem promocyjnym MATEO dostaniesz za friko, to po prostu na zabawę dwa złote dziesięć groszy. Za to można kilka skrzynek otworzyć, bo sprawdzałem przed chwilą, więc, więc tak. No i plus dziesięć procent więcej do tego, co sam wpłacisz, nie? Z moim kodzikiem. I patrzcie! A mój kod też daje plus pięć procent do szczęścia. Ja to mówię, że tak jest. I chyba to się właśnie sprawdza. O kurde, w ogóle ile tu jest tych skrzynek. Nie wiem, czy wam będę wszystko pokazywał. Nie no, w ogóle fajne są te bitwy na trzech graczy, bo macie pewność, że jak już wygracie, to na sto procent będziecie ogólnie na plusie, nie? Że coś tam sobie zarobicie z tych skinów. I co, to chyba też moje. Podoba mi się to, że tutaj jest taka zielona obramówka wokół mojego niku i to oznacza, że wygrałem to, że wygrywam. I zobaczcie, na trzech graczy naprawdę spoko, spoko, spoko zysk. Ja jestem team bitewki, ja jestem team bitewki. Uważam, że przynajmniej w moim przypadku, możesz dać znać, jak jest u ciebie, żeby coś tam sobie zarobić z tych skinów, to kurde trzeba bitewki, trzeba bitewki. Ale dobra, poszukajmy jakiegoś takiego tak zwanego pewniaczka, czyli skrzynkę, która bardzo często będzie mi oddawała, więc otworzę sobie może Toolbox Case. Taki pewniaczek, skrzynka, którą zawsze będę mógł dla każdego polecić. Ona nie może być droga, tak? Ona nie może kosztować, nie wiem, dwieście złotych. Mm. No i co? Tu mamy trzynaście z szesnastu, no tak powiedzmy, no szału nie ma. A tu w ogóle można na buście? Można. Tutaj przypominam, że możemy sobie włączyć tak zwany podkręcony drop i wtedy mamy większe procenty szans na trafienie tych najlepszych skinów. Dobra, czyli teraz trzydzieści trzy złote. Może też to sobie trochę przyspieszymy. No tutaj to nie będzie trzydziestu trzech złotych, no nie oszukujmy się. O, może Winter Case. Winter Case też na buście sobie tworzymy sześćdziesiąt trzy złote. Myślę, że to jest maks kwota, jak dla pewniaczka, którą mogę wam polecić. No to daleko, daleko do sześćdziesięciu trzech złotych. Otworzę jeszcze raz i chyba ostatni. Ja w ogóle powiedziałem Winter Case, to jest Water Case. No, no to też, to... A nie, sto dziewiętnaście. Kurde, no i co, teraz otwierać jeszcze raz, czy... Nie, wiecie co? Ja zawsze to będę powtarzał. Zarobiłeś na skrzynce, wypłać albo sprzedaj i tyle. Nikt nie wygrywa w nieskończoność, więc fajnie zawsze wyjść ze skrzynki, jak już jesteś na jakimś tam plusie. Dobra, a może jedną sobie taką otwórzmy droższą, tylko kurde, ja bym też nie chciał. No to jest duże ryzyko, nie? Na buście ile to kosztuje? Pewnie, o kurde, o kurde, dobra, czterysta dwadzieścia złotych. Luxurious Case, zobaczmy, kosa. O kurde, czyżby to był najlepszy drop póki co w naszej serii?
Okej. Początkowy balans to był cztery tysiące trzysta, jak pamiętacie, więc gdzieś tam się zbliżamy, już jesteśmy powiedzmy tysiąc sto złotych na minus, jeśli chodzi o, o, o łączną pulę. Dobra, to co, może czas stworzyć w końcu pierwszą bitwę, chyba pierwszą, która nie będzie underdogiem, czyli kto będzie miał lepsze skiny, ten po prostu zwyczajnie wygrywa. No i się kręci, nie? Kurde, bardzo chciałbym to wygrać, póki co oczywiście no, no przegrywamy, ale to jeszcze te najlepsze skrzynki tak naprawdę są pod koniec. Chciałbym to wygrać, bo naprawdę to by dało mi już yy, spory przełącznik, nie? No, byłaby to fajna zmiana po prostu, dobra. No, póki co to tak średnio to widzę. No ale dobra, tutaj mamy skrzynkę za czterysta dwadzieścia złotych, nie? Kurde, tu chyba też lepsza będzie, no. No robi mnie tutaj... Bardzo mocno mnie robi ten bot Rosso. O, może teraz dla mnie? Dla mnie! O kurde, i wygrałem to, ty! O, ale patrzcie, jak się odwróciło. Z tej skrzynki za czterysta dwadzieścia złotych mi sypnęło coś za prawie tysiaka. Dobra, Michał, wybierz liczbę od jeden do pięciu.
Pięć.
pięć? O kurde, żeś trafił. No to słuchajcie, jeszcze jest oczywiście evencik. O, zobaczmy, zobaczmy. Evencik oczywiście, jak otwieracie te jedne z pięciu skrzynek z eventu, to wam się tutaj nalicza tak zwana waluta eventowa, którą potem oczywiście też możecie wymieniać na jakieś różne skiny. No, Michał, ci powiem tak, otworzyć jeszcze raz czy nie?
Co?
Otworzyć jeszcze raz tą skrzynkę czy nie?
Tak.
Dobra, otworzyłem na buście. Mam tutaj podkręcony drop ogólnie, bo mogę sobie tak zaznaczyć. Czekaj. czterysta dwadzieścia złotych. No nie, nie, pull case przynajmniej dla mnie, przynajmniej dzisiaj. No nie oddaję, dobra. Mm, wiecie co, ja od razu pójdę na handlarza broni. Zamienię sobie. Chyba nigdy aż tak dużo nie miałem. sześć siedemset, znaczy nigdy, no gram na tej stronie <laughs> od dwóch dni. No dwanaście złotych, spoko, no. W ogóle słuchajcie, przypominam, że jest coś, coś takiego też jak exchange. Jak chcecie sobie wypłacić innego skina, to możecie sobie wpisać na przykład, nie wiem, ja chcę A W P, a trafiłem P dwa tysiące i sobie wymieniasz na A W P, nie? Także słuchajcie, jeśli chodzi o dzisiejszy film, to na tyle. Pamiętajcie, kodzik promocyjny tutaj w tym miejscu. Mateo, aktywuj, dwa złote dziesięć groszy, dziesięć procent bonusu. No i oczywiście tutaj macie metody płatności. No dobra, także dzisiaj to tyle. E, widzimy się już jutro, trzymajcie się i na razie.